Hejka kochani, tu Paulina, witam was znowu na moim kanale i dzisiaj przychodzę z różnymi paczkami z AliExpress. Jest dużo znowu różnych rzeczy, zobaczymy, jak dzisiaj się uda nam otwieranie. Więc pierwsza rzecz, jak widać, trochę się worek rozerwał, to jest, z tego co pamiętam, ponczo. Bardziej kupiłam to z myślą o mojej mamie niż o sobie, bo ja takich rzeczy nie noszę za często, ale moja mama akurat lubi takie, takie zwykłe, dość przyjemne, nie gryzie to ponczo. Trochę się mechaci z tego, co już widzę. Może być dość ciekawe na skórzaną kurtkę na przykład, jak jeszcze będą trochę chłodniejsze dni. Myślę, że myślę, że tak. Myślę, że mojej mamie akurat będzie się podobać. Zaraz przymierzę i wam pokażę. Mam ponczo na sobie i chyba powinno je się nosić tak, chociaż można też je nosić o tak obrócone, wydaje mi się, że tak też można, żeby tu było prosto, a tu po bokach tak. Czy zrobiłam dokładnie to samo? No nie wiem. Podoba mi się ogólnie, uważam, że jest bardzo fajne. Ja, tak jak mówię, nie wiem, czy ja bym to nosiła, ale jak znam życie, moja mama będzie to nosiła, więc tak, to jest na pewno też udany zakup. Jest przyjemne, cieplutkie, naprawdę jest w tym cieplutko, więc jak najbardziej na plusik. Następne. Ostatnio miałam taką sukienkę, nie wiem, czy kojarzycie, bardzo podobną z tego, co widzę. Mam nadzieję, że to nie jest też sukienka. O nie, tym razem mamy golfik. Bardzo porządny, naprawdę z przyjemnego materiału. E, nie wiem, jaki to jest rozmiar niestety. Tutaj nie mamy metki, zobaczymy, czy jest jakaś wewnętrzna metka, żebyśmy mogli, żebym mogła wam podać jakiś skład. Ale niestety to nie ma żadnej metki, więc napiszę wam w opisie i tam też będą oczywiście, tak jak zawsze, wszystkie linki. Eee... <clears throat> Golfik jest przyjemny, bardzo dobry jakościowo, mocno elastyczny. Nie wiem, czy możliwe, że też był tylko jeden rozmiar z tego, często się tak zdarza przy takich rzeczach, ale mi się podoba, tak jak mówię, nigdy nie byłam za wielką fanką golfów, ostatnio mi się to trochę zmienia, więc zaczęłam nosić, przyzwyczajać się do nich i bardzo polubiłam, bo są wygodne, większość płaszczy, jednak kurtek. Nie lubię zapinać pod szyję, więc jest mi wtedy cieplutko. Przymierzam golfik. Więc mam już golfik na sobie i muszę przyznać, że też jest naprawdę super. Jest cieplutki, przyjemny, ładnie się dopasowuje do ciała i świetnie wygląda według mnie. Ten szary kolor jest piękny, chyba był dostępny też w innych kolorach. Myślę, że tak, że to też jest bardzo udany zakup. Uuu, co mamy tutaj? Też rozerwana siatka, jakoś tak właśnie, to jest od, z jednego sklepu, więc yy, jakoś tak porozrywały się trochę te siatki. Co my tu... O, tu są dwie rzeczy w jednym worku i tu mamy jeszcze jeden worek.
Już wiem, co to jest. Właśnie zamówiłam ten sweter bardziej dla spódnicy. Eee, to jest taka tiulowa spódnica, o, z różnymi gwiazdkami, niby planetami. Powiem wam, fajna, ona jest zwykłą gumkę i jest granatowa, trochę ma dłuższy tiul niż samą podszewkę. I właśnie do niej jest taki e, trochę oversize'owy sweter ze świetnego materiału. Mega, mega przyjemny, naprawdę bardzo, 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 bardzo przyjemny. E, nie wiem jak, nie wiem, czy kojarzycie, one były, te swetry były bardzo modne w tym sezonie, były wszędzie w sklepach, ja oczywiście jak zawsze jestem e, o krok w tył, więc teraz dopiero do mnie doszedł. I tak, bardzo mi się podoba. Jestem bardzo ciekawa, czy razem będę w stanie to ubrać, bo bardzo bym chciała, ale ja nie zawsze wyglądam w takich rzeczach najlepiej. To jest właśnie też bardziej styl mojej mamy, więc możliwe, że to też trafi do niej, do jej szafy. Zobaczymy. Więc mam na sobie już komplet i muszę przyznać, że też mi się to podoba, chociaż nie wiem, czy będę to nosić, czy właśnie nie trafi też do mojej mamy do szafy. E, podoba mi się bardzo sweter, bardzo mi się podoba. Uważam, że jest przecudowny, jest bardzo, bardzo przyjemny. Chociaż ta spódnica też ma coś w sobie, mimo że ten wzór jest taki trochę dziecięcy, to naprawdę wygląda fajnie, jest jakaś taka inna, ciekawa. Uważam, że to całe razem wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. Jakieś inne, coś takiego nietypowego. Ja lubię takie rzeczy, więc jak najbardziej myślę, że to też jest fajny zakup. Kolejne, co my tu mamy? A, dobra, wiem. To jest taka yy, opięta zwykła sukienka. Różowa, tak jak wiecie, różowy to jeden z moich ulubionych kolorów, więc tak. Yy, czy ona jest na złą stronę? Bo tutaj ma wystające szwy. Tak, jest na złą stronę. Już się bałam, że ona tak ma. Nie, jest na złą stronę. Tak, dobra, ten materiał tu wygląda znacznie lepiej. Tu też nie mam rozmiaru, więc jakby co napiszę w opisie. Sukienka jest dość przyjemna. Ten materiał, nie wiem, czy nada się też na lato. Właśnie nad tym się zastanawiam, bo on jest trochę gruby. Nie wiem, jak to latem się sprawdzi, bo wolałabym jednak, takiej sukienki nie noszę zimą, więc bardziej na lato, chociaż ona przychodzi ze sweterkiem. I tu mam wątpliwości, czy ja będę w stanie to tak ubrać, bo ona jest dość krótka i nie wiem, czy z takim swetrem będę wyglądać dobrze. Wydaje mi się, że ten sweter będzie o wiele lepiej wyglądał ze spodniami z wysokim stanem, bo też jest naprawdę bardzo fajny jakościowo. Ten materiał jest bardzo przyjemny, nie gryzie. Ja nie cierpię gryzących swetrów, jak tylko chociaż trochę gryzą, to już tak naprawdę nie założę. Jest gruby, porządny, elastyczny materiał. Naprawdę. O, ma śmieszne rękawki, nie wiem, czy widzicie to, że one są tak troszkę jakby szersze na końcu, ale nie są takie e, Skloszowane, tylko lekko po prostu szersze. Jestem ciekawa, czy to będzie mi się podobać, bo to też tak troszkę inne. Przymierzam. Więc zacznę od samej sukienki i muszę przyznać, że sukienka mi się bardzo podoba i uważam, że też sprawdzi się latem. Ten materiał nie jest jakiś taki bardzo gruby, nie gryzie i też nie czuję, żeby był potliwy. Mam wrażenie, że przez to, że ma te dziurki, jest dość oddychający. Teraz ubiorę dla Was sweter. No, tak jak myślałam, nie czuję się za bardzo w połączeniu z tą sukienką. Sam sweter mi się podoba, te rękawki są trochę śmieszne, trochę inne, ale myślę, że ze spodniami z wysokim stanem, czy z jakąś spódniczką z wysokim stanem będzie super wyglądał ten sweter, a sukienka będzie dobrze wyglądać po prostu ze zwykłą kurtką. Więc kolejne. Znowu mamy róż, więc dla mnie super. Co to jest? Okej, a pamiętam, to jest taka dłuższa sukienka, ale ojejku. Kolejna bardzo, bardzo przeźroczysta rzecz. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, jak bardzo jest przeźroczyste. Jest bardzo przeźroczyste. Czy będzie ok nawet z cielistą bielizną, bo to jest taka, bardziej ja widzę ją jako wiosenną sukienkę z, z skórzaną kurtką, z białymi trampkami, tak właśnie ją sobie wyobrażałam. A teraz mam wątpliwości, czy mi się to sprawdzi. Mamy materiał sześćdziesiąt pięć poliester, trzydzieści pięć bawełna, więc nie jest źle. Materiał nie gryzie, bo on jest też taki trochę sweterkowy, nie wiem, czy to widzicie. On ma taki, takie jakieś włosie dziwne. Ma też golfik, ale luźny. No, mam wątpliwości, jestem ciekawa, czy to się po prostu sprawdzi. Okej, byłam pewna, że ta sukienka mi się nie spodoba, jednak podoba mi się. Nie jest aż tak przeźroczysta, znaczy mam teraz czarny stanik i mam wrażenie, że to widać, ale uważam, że ten krój tej sukienki jest super. Chociaż muszę przyznać, że teraz mając ją na sobie czuję, że troszkę gryzie. Troszkę ten materiał jednak gryzie, ta długość jest super. Podoba mi się to, że ma tu rozcięcie, które dodaje jej zdecydowanie uroku. Ta sukienka przewijała mi się przez AliExpress wielokrotnie i wiecie, tak czasem jest, że już w pewnym momencie jak ciągle ci się coś pojawia, to trzeba to w końcu kupić, więc mówię, muszę to w końcu kupić, bo ile razy mi się to może pokazywać, muszę mieć to w końcu w swojej szafie. To jest taka ala dresowa niby sukienka. Ona ma gumkę w pasie, te sznurki nie działają, to tylko taka atrapa, żeby ją tak sobie związać. Tylko to, co już widzę od razu, ona jest bardzo krótka. Ona jest króciutka. Nie wiem, czy to mi w ogóle zakryje tyłek. Mam lekkie wątpliwości co do tego, jeśli mam być szczera. E, nie wiem, jaki mam rozmiar, nie wiem... A, skład osiemdziesiąt pięć poliester, piętnaście pięć bawełna. Więc też nie najgorzej, jak... O, to jest M. Już wiem, to jest M. Ale podoba mi się. Kurczę, podoba mi się to, co widzę od razu. Ona ma taki szew idący z przodu. Przez sukienkę tutaj z przodu na tej drugiej, na tej falbance idzie przez środek szew. Nie wiem, czy to nie będzie trochę zrzucać się w oczy i kiepsko wyglądać, ale zaraz zobaczymy.
I tak jak mówiłam, ta sukienka jest bardzo krótka, jest króciuteńka, ale ma coś w sobie mimo wszystko, mimo że ta długość jest naprawdę krótka. Myślę, że teraz jeszcze z czarnymi rajstopami i z kozakami może wyglądać naprawdę fajnie. Latem może z jakimiś zwykłymi trampkami. Myślę, że da się ją ubrać mimo tej długości, bo no nie mamy tyłka na wierzchu na szczęście, chociaż yy, przy mojej figurze, czyli przy szerszych biodrach, poszerza mnie jeszcze w biodrach, co nie jest najkorzystniejsze, ale nie wiem, jak coś ma takiego w sobie, że mi się podoba, nie wiem o co chodzi, czy to, czy to fałszywe uczucie, które po prostu mam gdzieś w głowie. Mamy sztruksową spódniczkę i powiem wam szczerze, miałam prawie identyczną. Kupiłam kiedyś w lumpeksie taką długą, ołówkową spódniczkę i sama ją sobie obcięłam, więc była bardzo podobna do tej, ta też nawet nie jest wykończona na dole, więc jest bardzo, bardzo podobna. Niestety yy, tamtą musiałam wyrzucić, bo już się po prostu zużyła. Tu jedyne, co się boję, że ona może być jednak trochę za duża, to jest rozmiar L. E, jaki mamy skład jakiś tego materiału? Jak znam życie, to nie mamy. Mamy prać w trzydziestu stopniach, ale składu nie ma. Ale powiem wam, jest dobrze wykonana, trochę się tutaj z niej kurzy. Podoba mi się, tylko właśnie boję się tego rozmiaru, ale zaraz przymierzymy i zobaczymy. Czas na spódniczkę i tak jak mówiłam, jest dla mnie za duża, czuję, że mogłam mieć rozmiar mniejszą. Nie wiem i nie wiem, czy nie kupię sobie rozmiaru mniejszego, bo bardzo mi się ona podoba, uważam, że jest super, a jednak no troszkę tutaj z tym rozmiarem, nie? Musiałby być mniejszy, więc tak, bardzo mi się podoba, uważam, że jest super. Ma idealną długość i latem myślę, że będzie wyglądać, i zimą i latem może wyglądać świetnie, bo z czarnymi rajstopami, a na lato po prostu znowu z białymi trampkami, mam jakąś obsesję na punkcie białych trampek ostatnio. Będzie wyglądać super. Bardzo mi się podoba, naprawdę. Kolejna rzecz to jest, co to jest? Body. To jest body już. W tym sklepie tak naprawdę kupiłam swoje wszystkie bodziaki i jestem z każdego bardzo, bardzo zadowolona. Mogę Wam szczerze ten sklep polecić, jeśli chodzi o body. Mają świetnej jakości, mają wszystkie zatrzaski, nie, przepraszam, nie wszystkie. Jedno było od nich, które nie miało zatrzasków. Jedno. No ale jedno na tyle, ile już mam z tego samego sklepu, to i tak nie jest źle. To body akurat też jest tak, jak nie wiem, czy kojarzycie, to panterkowe, ma bardziej wycięte gadki, co jest też dla mnie plusem, bo wolę takie niż te pełne, bo jednak to się nie odcina. Ma też prostą górę. Nie miałam nigdy takiego, w ogóle takiej bluzki z prostą górą, więc zobaczymy, jak będę się w tym czuła, jestem bardzo ciekawa. Ramionczka regulowane, więc tak, materiał jest naprawdę fajny. Nie wiem jak z rozmiarem i ze składem. Mamy M-kę, mamy dziewięćdziesiąt pięć poliester, pięć procent spandex, ale ten materiał jest fajny, taki trochę śliski, ale nie do końca śliski. Myślę, że na lato będzie idealne.
Teraz nawet bardziej widać, jak ta spódnica mi odstaje w pasie, ale teraz nie czas na spódnicę, tylko czas na body i to body jest cudowne. Nie chcę z niego wychodzić, mogę nosić cały czas. Naprawdę, to body jest fantastyczne. Idealnie nie widać, wiecie, nie odciska się. To jest też dla wyższych osób, bo ja wam jeszcze powiem wam trochę miejsca. Dla kogoś z dłuższym tułowiem to zapięcie dalej będzie ok. Wiecie, jak to jest na AliExpress, nie zawsze te zapięcia są dla wyższych osób. A to body zdecydowanie tak, wyższa osoba dalej by się w to zapięła, znaczy z dłuższym tułowiem. Nie, jest piękne, jest cudowne, jest świetnie wykonane, idealnie leży. Ja jestem zachwycona, body jest... Nie wiem, czy nie moją ulubioną rzeczą aktualnie w tym otwieraniu, ale dzisiaj w ogóle jest super otwieranie.
Wiem, że już zima nam się tak naprawdę kończy, a tutaj trochę takich jeszcze zimowych rzeczy się pojawiło. To mam jeszcze ostatnią rzecz i ostatnią w ogóle z paczek. Mam zieloną sukienkę, taką sweterkową. To też ląduje na pewno mojej mamy w szafie, bo to tak naprawdę dla niej było kupione. Ja nie czuję się w takim kolorze, ale ogólnie podoba mi się. Samo wykonanie jest świetne, sweter jest gruby, bardzo porządny. Tak jak te wszystkie, bo są tak naprawdę z jednego sklepu akurat wszystkie te swetry kupione. Nie wiem, czy tutaj był jakiś rozmiar. Jak będzie jakiś rozmiar, to napiszę Wam w opisie. Więc tak, bardzo mi się podoba wykonanie. Nie podoba mi się kolor, bo to nie jest mój kolor. Nie mam chyba nic w takim kolorze w swojej szafie. Więc tak, to też będzie lądować w szafie mojej mamy, ale też dla Was przymierzam.
I tak, to wędruje na pewno do mojej mamy, chociaż mi się to podoba troszeczkę. Troszeczkę mi się podoba, ale y, to nie jest mój styl, ja bym tego nie nosiła, dobrze wiem, mam takie rzeczy w szafie. Y, ma dość mocne rozcięcie, moja mama chyba myślała o tym, że będzie je zszywać, z tego co pamiętam, coś o tym mówiła, więc możliwe, że tak, chociaż no dla mnie to plus. E, tak, naprawdę, to jest dobrze wykonane, jest ciepłe, nie gryzie, co jest na pewno plusem. Uważam, że bardzo ładnie wygląda, mimo że ten kolor gdzieś ja go nie czuję, uważam, że nie wygląda najgorzej.
Więc tak jak zawsze czas na szybkie podsumowanie i dzisiaj jestem niesamowicie zadowolona z otwierania paczek. Tak trochę rzeczy było dla mamy, ale super, same super rzeczy, naprawdę wszystko genialne, wszystko świetne jakościowo. Oprócz jednej sukienki, a tej różowej, ona gorsza jakościowo, ale krojem nadrabia trochę tą złą jakość. I tak jak zawsze mam nadzieję, że film wam się podobał. Zostawcie kciuka w górę, jeśli tak. Niedługo powinny przyjść do mnie nowe lampy. Mam nadzieję, że poprawi się jakość trochę tych filmów, bo też mi bardzo na tym zależy. Wiecie, że no to wszystko to jest trochę inwestycja, więc potrzebuję trochę na to czasu, ale mam nadzieję, że niedługo jakość filmów też się poprawi właśnie, więc zostawiajcie kciuka, subskrybujcie, zapraszam na moje inne strony. Tyle filmów mam teraz w planach, tylko czekam, aż przyjdą mi te wszystkie paczki, przyjdą mi lampy, żeby wszystko było po prostu perfekcyjne. I tak jak zawsze mam nadzieję, do zobaczenia niedługo.